Jesteśmy w mediach i mówimy o mediach. Media są wielkim darem i dobrodziejstwem. O tym mówi nauczanie Kościoła i praktyka, bardzo bogata praktyka Kościoła i bogate dziedzictwo mediów diecezji tarnowskiej, o którym będziemy za chwilę słyszeć. Mówiąc o mediach, powinniśmy w tym szczególnym czasie, jaki przeżywamy, czasie pandemii, doceniać ich ważność i rolę i walor w dziele ewangelizacji, zarówno jako narzędzia, ale również jako przestrzeń ewangelizacji, ponieważ coraz bardziej nasze życie się przenosi w świat mediów, szczególnie dla młodych ludzi. I o tym mówiąc, powinniśmy działać według słów czy wskazań świętego Jana Pawła II, który mówił o trzech ważnych działaniach: dialog, uczestnictwo i spotkanie. Dialog w mediach, przez media i dzięki mediom, abyśmy się stali bliżsi sobie w wymiarze braterstwa, o którym papież Franciszek wkrótce powie w encyklice. Uczestnictwo, nie bójmy się i nie lękajmy się mediów, one są wielkim darem i dobrodziejstwem dla nas wszystkich. I spotkanie, obyśmy poprzez media potrafili się spotykać sami ze sobą w wymiarze ludzkim i oby media nam pomagały spotykać się z Bogiem, podprowadzając nas pod to rzeczywiste, autentyczne, osobiste spotkanie z tym, który jest twórcą również tych narzędzi, które nam dał do naszego zbawienia, jak mówił Jan Paweł II, że media również potrzebują Chrystusowego odkupienia.
Synaj.TV to medium tworzone przez ludzi młodych, o młodych i dla młodych, ale nie tylko. Materiały, które tworzymy, relacje z wydarzeń, serie, programy mają pokazać, że życie chrześcijanina nie musi się ograniczać tylko do murów Kościoła, ale wręcz przeciwnie, powinno też za nie wychodzić i być równie ciekawe, pełne pasji, piękne i wartościowe. Ostatni czas pokazał nam, że Synaj.TV jest potrzebny. Udało nam się znacząco zwiększyć nasze zasięgi, docieramy do diecezji w Polsce, ale i także poza granice naszego kraju. Dziękujemy za wszystkie wyświetlenia, lajki, wyrazy sympatii i dobre słowo. Zapraszamy po więcej. I korzystając z okazji, chciałabym też skierować słowo do ludzi młodych. Jeśli śledzicie nasze media społecznościowe, jeśli oglądacie nasze materiały, macie pasję do dziennikarstwa, chcielibyście tworzyć swoje programy, swoje materiały, grafiki, zapraszamy, to wasze miejsce. Jesteśmy na Was otwarci i czekamy, mając nadzieję, że się zdecydujecie. Do zobaczenia.
Znajdujemy się w studiu Radia RDN. Radio RDN to dwie tak naprawdę rozgłośnie. Radio RDN Małopolska i Radio RDN Nowy Sącz. Radio RDN jest radiem diecezjalnym, a więc jego główną misją jest służyć diecezji w jej misji ewangelizacyjnej. Stąd podejmujemy w ramach realizacji programu działania, które wpływają na realizację tej linii duszpasterskiej w diecezji. Poprzez programy lokalne chcemy być również obecni w regionie, który znajduje się na terenie diecezji tarnowskiej. Stąd realizujemy programy społeczne, religijne, transmitujemy msze święte, nabożeństwa z uroczystości, które mają charakter diecezjalny. Wszystkich diecezjan zapraszamy do słuchania naszego radia.
Wydawnictwo Diecezji Tarnowskiej Promyczek z siedzibą w Nowym Sączu jest wydawcą dwóch miesięczników dla dzieci. Mały Promyczek adresowany jest do przedszkolaków, a Promyczek Dobra dla dzieci trochę starszych. Wydawnictwo ma także bogatą ofertę filmów religijnych dla dzieci. Dostępne one są na płytach DVD, a ostatnio dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, programu Kultura w sieci, udało się nam uruchomić portal VOD. Serdecznie zapraszamy na nowo powstałą stronę vod.promyczek.pl. Wydawnictwo opiekuje się także zespołem dziecięcym Promyczki Dobra, który prowadzą instruktorzy Pałacu Młodzieży z Nowego Sącza. Bardzo chętnie jeździmy z koncertami nie tylko po diecezji, ale także po całej Polsce. Mamy także koncerty za granicą. Chętnie także śpiewane są piosenki Promyczków Dobra.
Gość Tarnowski to od 28 lat tygodnik, który ukazuje się w formie papierowej jako część ogólnopolskiego tygodnika Gość Niedzielny. Dociera do każdej parafii w diecezji i do tysięcy rodzin, które w niej mieszkają, żyją. Gość Tarnowski to także strona internetowa, która pokazuje bogactwo życia naszej diecezji, a także społeczność łącząca się z nami poprzez profil na Facebooku. Dzięki temu docieramy nie tylko do osób starszych, które czytają Gościa Niedzielnego, ale do ludzi młodych, którzy korzystają z obecnych, współczesnych środków komunikacji.
Jeśli interesujecie się życiem diecezji, swojej parafii, grupy, do której należycie, ruchu lub stowarzyszenia, którego jesteście członkami, z pewnością znajdziecie wiele ciekawych informacji na ten temat w Gościu Tarnowskim, w tygodniku, na stronie internetowej i na profilu Facebook.
Portal Diecezji Tarnowskiej jest to oficjalny serwis internetowy Diecezji Tarnowskiej. Zawiera informacje z życia Kościoła Tarnowskiego, zapowiedzi wydarzeń, kalendarium pasterza. Obok relacji z najważniejszych kościelnych wydarzeń są tutaj również zapowiedzi tego, co się będzie działo w najbliższych miesiącach. Na portalu Diecezji Tarnowskiej znajdują się również informacje dotyczące działalności kurii diecezjalnej w Tarnowie oraz wszystkich instytucji diecezjalnych. Na bieżąco zamieszczane są komunikaty kurialne oraz kalendarium biskupa Tarnowskiego. W skład portalu Diecezji Tarnowskiej wchodzi redakcja mediów internetowej, do której należy Facebook, Twitter, kanał YouTube oraz Flickr. Na YouTubie portalu można znaleźć bardzo dużo filmów do wykorzystania duszpasterskiego. Na zakończenie warto zwrócić uwagę na to, że portal Diecezji Tarnowskiej jest czytany nie tylko przez duchowieństwo naszej diecezji, ale również przez świeckich i to nie tylko w Polsce, ale również na całym świecie.
Hasłem tegorocznego Dnia Środków Społecznej Komunikacji są zaczerpnięte z orędzia papieża Franciszka słowa: abyś opowiadał historię, życie tworzy historię. To jest bardzo piękna myśl. Papież nam chce zakomunikować, że w takim świecie rozedrganym, w jakim żyjemy, mobilnym bardzo, potrzebujemy historii, potrzebujemy zakorzenienia, aby iść w przyszłość, aby iść dalej. Potrzebujemy opowieści o tym, co jest w nas piękne i dobre, a nawet, pisze papież, potrzebujemy opowieści o tym, co jest w świecie czułe, co się rzadko zdarza, jeśli chodzi o myśli współczesnych medioznawców nawet. I myślę, że ta myśl papieska o tym człowieku, który potrzebuje zakorzenienia historii inspirującej go ku przyszłości, o człowieku, który stoi pośród różnych relacji i tworzy te relacje i przez to tworzy siebie również. Ona jest wręcz wzorcowo realizowana przez nasze media diecezjalne. I one właśnie realizują tę papieską myśl. Pokazują historię świętą, dobrą, inspirującą. Pokazują dobro, które jest w ludziach, ogrom tego dobra. To jest taka odtrutka na tabloizację współczesnych mediów wysokonakładowych. Pokazują atrakcyjność lokalności, którą przecież żyje wiele ludzi zwyczajnym trybem życia. Pokazują również, że człowiek to jest nie tylko tym, co zje, ale człowiek ma ten wymiar transcendentny.
Ta historia, którą opisują, tworzą, której są powiernikiem, depozytariuszem i przekazicielem media diecezjalne, jest historią inspirującą dla innych. Jest takim bogactwem. Mamy takie zobowiązujące bogactwo współczesnych naszych mediów diecezjalnych. Mogę tylko powiedzieć jako taki obrazek, że przecież jeśli chodzi o stronę diecezjalną, to byliśmy poniekąd pierwsi jako diecezja przed nawet stroną watykańską, przed Kościołem powszechnym. Dlatego bardzo chciałbym podziękować wszystkim tworzącym media diecezjalne. Bardzo chciałbym też podziękować wszystkim, którzy pamiętają o mediach diecezjalnych. Podziękować księżom proboszczom, katechetom uczącym religii za modlitwę w intencji ludzi mediów, bo tej modlitwy ludzie mediów potrzebują, i za promocję mediów diecezjalnych, katolickich naszych. Jesteśmy wszyscy jakoś wezwani przez Pana Jezusa, aby rozwijać media, jakże są ważne, pokazuje czas pandemii, aby uczestniczyć w tym poleceniu, wezwaniu Jezusowym, rozgłaszajcie na dachach. Jeszcze raz wszystkim Bóg zapłać.